A teraz właśnie piłkarze obu drużyn wychodzą na boisko.
Końcówkowej jedenastki obu drużyn, a więc, szanowni państwo, wielkie brawa i witamy dziś na czerwono drużyna gości katowicki tyski GKS-u Beniaminek rozgrywek dla zaplecze Ekstraklasy w tradycyjnych żółto-czarnych strojach drużyna gospodarzy.
I co? Wychodzą w okazjonalnych koszulkach, na których nawołują do dwóch rzeczy. Z przodu mają napisane oddajcie miastu Gieksę. Z tyłu na plecach napis Krysiak, pokaż jaja, zrezygnuj.
Ja przypomnę, w roli arbitra głównego występuje dziś pan Dawid Bukowski, Grzeczna, a w roli asystentów panowie Radosław Keller.
Także jest to już naprawdę oficjalny protest piłkarzy. Już w końcu taki głośny. I teraz GKS przy piłce od obrony. Mateusz Kamiński długą piłkę zagrywa gdzieś tam do Pitrego. Pitry teraz w roli napastnika i strzelał z dystansu Kujawa. Odegrał Pitry Kujawie piłkę na 18 metr. No można powiedzieć, że jeżeli chodzi o marketing w Gieksie w ostatnich latach, w najnowszej historii, no to był najlepszy w czwartej lidze. Może też w trzeciej był niezły, ale tymczasem Tychy atakują, strzał głową! Ależ było blisko, żeby teraz jeden z zawodników pokonał Wierzbickiego. A także dla naszych piłkarzy też, no bo z tamtego zespołu nie ma już w Gieksie nikogo. To są zupełnie inni zawodnicy. Teraz Tychy prawą stroną, cały czas wysokość pola karnego, ale stoi zawodnik, podaje teraz na 18 metr, może być groźnie, minął teraz, strzela z 17 metrów, ale prosto w ręce Wierzbickiego. Nie był to groźny strzał, także Wierzba na szczęście złapał tę piłkę. Także teraz Fonfara. Fonfara, dośrodkowanie w pole karne. Jest teraz Kamiński, jest bramka! 1-0! GKS Katowice prowadzi teraz już w 24 minucie 1-0 z Tychami, także ta piłka przedłużona tam przez Mateusza Kamińskiego i tam na linii bramkowej ktoś ją jeszcze, czy to Arkadiusz Kowalczyk chyba dobił do bramki i mamy 1-0. Także jest dobry początek dla Gieksy w 24 minucie spotkania, bo tam jakieś starcie w polu karnym z rywalem i zobaczymy, co teraz zrobi Rocki. Dośrodkowuje w pole karne, jest zamieszanie, może być groźnie, a dlaczego nasi piłkarze w ogóle tam nie interweniują? Jest strzał, może być groźnie, spalony teraz, spalony, ale zupełnie jeden z zawodników rywala dostał piłkę na 15 metrze i chyba z 2 sekundy ją próbował opanować. Wierzbicki teraz do Napierały. Dość spokojnie teraz to wygląda. Kamiński do Pietronia, a i Pietroń źle przyjmuje tę piłkę i musi się ratować taką świecą do przodu. Ale ładnie teraz Sobotka do Pitrego. Pitry jest na 20 metrze. Pitry, ale na razie musi sam grać. Pitry podaje do Kowalczyka. Kowalczyk jest w polu karnym. Kowalczyk, a i dlaczego nie strzelał? Kowalczyk w polu karnym wycofuje teraz Fonfara. Teraz bardzo ładnie uderzył.
Górnik dzisiaj wygrał na Podbeskidziu 2-0. Podanie w pole karne do Kowalczyka. Kowalczyk dośrodkowuje, jest szansa! Ależ było blisko teraz podanie w poprzek boiska i naprawdę był bliski Bartosz Sobotka. No, huknął tę piłkę niesamowicie. Która nie powiem, żeby grała jakoś super, ale nie dopuszcza do sytuacji. Miejmy nadzieję, że to się teraz nie pomylę w tym, bo Tychy atakują prawą stroną. Jest znowu <coughs> wysokość pola karnego. Tam próbuje zakręcić Chwalibogowskiego przeciwnik, dośrodkowuje w pole karne, może być groźnie! I fantastycznie teraz broni Wierzbicki strzał Rockiego. Ale jest jeszcze Tychy przy piłce. Jeszcze będzie Bukowiec z 20 metrów uderzał i boczna siatka. Ależ naprawdę interwencja Wierzby w tym momencie była kapitalna. Wypuszczę ją sobie tak, żeby ją nogą <laughs> daleko kopnąć. Wyskakuje Kujawa, przedłuża do Pitrego, który ładnie na klatkę przyjął. Pitry grał sobie sam, Pitry będzie z 18 uderzał, Pitry nad poprzeczką, ależ fantastyczna akcja Pitrego. Najpierw to przyjęcie na klatkę, później obrócenie się, podejście, strzał z 18 metrów. A nie, jednak wycofuje do Pietronia i ten w pole karne na klatkę Pitry przyjmuje i znowu utrzymał się Pitry przy piłce. Pitry wdziera się z lewej strony w pole karne. Pitry wycofuje do Sobotki. Sobotka będzie dośrodkowywał. Jest szansa, a i dostał piłkę teraz na głowę Rafał Kujawa chyba i naprawdę był bliski zdobycia bramki. To właśnie czyni do Kowalczyka, ale bardzo mocno i tak na zapalenie płuc, ale może się Kowalczykowi uda. Nie, dobrze asekurował piłkarz Tychów, ale jest Alan Czerwiński. Czerwiński podaje tu do Pitrego. Pitry bardzo ładnie się z tą piłką zabierze, może mu się to uda. Walczy z czterema piłkarzami rywali. Pitry uderza, zablokowany. Naprawdę, no po raz kolejny Pitry tutaj całą miał praktycznie na głowie, na plecach, na stopach całą defensywę rywala. Fonfara dośrodkowuje. Pitry! Ależ było blisko teraz, tuż obok słupka uderzył, no naszedł na tę piłkę na szóstym metrze i obok, minimalnie obok słupka, no. Pietroń ma tutaj Fonfarę, Fonfara Pitrego. Pitry teraz troszeczkę wycofany. Pitry, 30 metr od bramki, utrzymuje się Pitry przy piłce, bardzo dobrze podaje do Sobotki. Sobotka ma tutaj Fonfarę, Fonfara w polu karnym, lewa strona, Fonfara wycofuje, ale tak za lekko troszkę i w swoim polu bramkowym Misztal piłkę przechwycił, że tak powiem, gra o jeden punkt lepiej niż w pierwszej połowie, a Pitry znowu przechwycił w środku boiska, podaje do Fonfary, Fonfara będzie w polu karnym, ale jest bardzo ostry kąt. Fonfara na lewej stronie, Fonfara mija przeciwnika, Fonfara będzie szansa, Fonfara strzela i piłka odbija się od słupka. Z takiej dziwny to był strzał, ale wylądowało ostatecznie na aucie bramkowym. No, oprawa z taką dużą sektorówką poświęconą Gieksie i Górnikowi. Ona jest wywieszona na wysokości sektora B, a na sektora A i C powiewają te flagi, o których mówiłem wcześniej, czyli flagi Gieksy po lewej, Górnika po prawej.
Jest dośrodkowanie. Jest szansa, główka i Misztal broni. No i pożegnano się tutaj w Katowicach z Dawidem Jarką, który no będzie na pewno chciał tutaj strzelić bramkę wyrównującą. Ale teraz pięknie Mateusz Kamiński podaje na lewą stronę do Goncerza. Goncerz lewą stroną będzie się wdzierał w pole karne, nie indywidualnie. Goncerz dośrodkowuje po ziemi w pole karne, ale dobrze piłkarz Tychów <laughs> ratuje sytuację. Karnym. Jest dośrodkowanie. Jest szansa, zamieszanie, jest Napierała, ale no, Napierała zamiast kopnąć piłkę, bardziej ją popchnął. Fonfara. Fonfara teraz na prawą stronę schodzi, żeby poczekać na partnerów. Ładnie z Kujawą rozgrywają piłkę. Fonfara utrzyma się, będzie dośrodkowywał w pole karne. Jest Goncerz! Piłka zdjęta, ale jest jeszcze Pitry. Pitry uderza z powietrza, ale po nodze przeciwnika ona ląduje na bocznej siatce. Dośrodkowanie Fonfary. I tym razem znowu piłkarz Tychów górą. Kujawa, ale jest jeszcze Pitry w polu karnym. Pitry utrzymuje się, podaje, wycofał do Kujawy. Kujawa dośrodkowuje w pole karne, ale blokowana piłka. I teraz szansa na kontrę. Nie ma naszych środkowych obrońców. Ruszają teraz Tyszanie z kontrą. 2 na 1. Bardzo dobra interwencja Bartłomieja Chwalibogowskiego, który wszedł między nich i kopnął piłkę po prostu w takim akcie no, ostateczności. Goncerz teraz piłka przerzucana na środek boiska, ale błąd teraz w podaniu Goncerza do Fonfary i Tychy ruszają 4 na 4 z kontrą. Może być groźnie. Musi tutaj wracać nasz zawodnik, jest 16 metr, ale uratujemy tę sytuację? Tak jest, ostatecznie wybijają Chwalibogowski do przodu, ale na chwilę tylko. A i teraz Goncerz wyprzedzi, nie, nie wyprzedził. Cały czas Tyszanie przy piłce, oni tutaj nie rezygnują, oni chcą tu doprowadzić do wyrównania. Napierała teraz ściga się z przeciwnikiem o piłkę, wypycha go i to było skuteczne. Cały czas teraz to Tychy przy piłce. Boję się tu takiej końcówki dramatycznej, nerwowej. Tychy, 40 metrów od bramki na wprost, próba prostopadłego podania, znowu Kamiński dobrze, ale cały czas goście przy piłce, znowu <coughs> Rocki, znowu ta próba, naprawdę takie granie ekstraklasowe tutaj się kłania, ale to jest nieskuteczne, bo wszystkie prostopadłe piłki na razie przejmujemy. Pitry teraz przychwycił, bardzo dobrze, Pitry podaje, nie było spalonego, będzie szansa i będzie <coughs> Grzegorz Goncerz pędzi sam na sam na bramkę, Grzegorz Goncerz broni, Piotr Misztal, no naprawdę nie wiedział chyba Grzesiu, co z tą piłką zrobić, czy ją podcinać, czy ją strzelać po ziemi, został zablokowany. Fonfara ma z przodu Rakelsa tylko, ale tu na lewej stronie aż prosi się, żeby zagrać do Goncerza, ale wybiera prawą stronę i prawą stroną Gieksa atakuje. Będzie dośrodkowanie w pole karne. Jest szansa! I nie ma bramki, no było blisko teraz drugiego gola, no brakuje nam tu po prostu trochę szczęścia, żeby Arkadiusz Kowalczyk drugą bramkę strzelił. Chwalibogowski, out, sędzia gwizdek w ustach i koniec meczu! Gieksa wygrywa! Gieksa wygrywa z GKS-em Tychy, tak jak 7 lat temu, tak i teraz. Jest to trzecie zwycięstwo z rzędu. W końcu Gieksa uchwyciła dobrą formę.
Także jest trzecie zwycięstwo z rzędu. I co teraz wymyślą piłkarze z kibicami? Podziękowania tutaj oczywiście za ten wspaniały doping, który był w tym meczu. No może też krytykowałem go, ale ta druga połowa była naprawdę fajna. A teraz kibice z trybuny głównej skandują nazwisko Janusza Jojko. Jest to wsparcie, są zwycięstwa, 9 punktów w ostatnich trzech meczach Gieksa już gdzieś tam <laughs> w środku tabeli będzie.